Mm, siemano widzowie, to jest kolejny odcinek na tym kanale, znaczy pierwszy odcinek na tym kanale, znaczy kolejny odcinek na tym kanale. Widzę, dzisiaj będziemy masterować Juju, mam hipera, muszę po prostu ją tylko ulepszyć, mam zero pucharków na niej, będziemy ją masterować na tysiąc pucharków i będzie tego no na pewno kilkanaście części, mam jeszcze do tego jedenaście procent, więc przydałoby się ją troszkę ulepszyć. No, mam dziewięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa dwie monety i dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset jedenaście punktów mocy. No przydałoby się trochę ją ulepszyć, prawda? Więc tak, no trochę ją ulepszę. Dobra, jedenaście, to ja się będę pierdzielił. Yy, które to było? To było lepsze, na pewno. I już koniec, nie? Już tu nie pamiętam. Póki nie mam monet, to możecie napisać, co, co lepsze. Dobra, już mam Juju. Się cieszę, bo już mam hiper charge. No, mam, teoretycznie mam tego skina, ale on trochę brzydki jest. Yy, ale to jest trzynastka. trzynaście. Nie wiem, zostawię tego skina. Więc widzę, mam po prostu yy, zero pucharków, jedenaście z hiperem i w ogóle kupiłem karnet. Odblokowałem case. Teraz będę już odblokowywał Willow. Brakuje mi sześćdziesiąt osiem kredytów, sześćdziesiąt dwa, no sześćdziesiąt osiem, coś takiego. Ogólnie Juju zawsze mnie pokonywała. Znaczy ogólnie to ja widzę zaraz, widzowie, przejdę do prawdziwych pucharków, bo teraz botami gram, no to ja, ja nawet nic nie muszę robić i tak będę miał pierwszy, więc zaraz się widzimy. No widzowie, pierwsza runda wygrana. Tą oczywiście zadymiarą, więc widzimy się dalej. Widzowie, już tak gram i tak gram, mam już pięćdziesiąt osiem pucharków, jeszcze są boty, spo... jeszcze się nie doczekaliście, ale no nie wiecie, jak moje konto wygląda. To jest konto, na którym obecnie gram. Założyłem je, ojej, założyłem je w dwa tysiące dziewiętnastym, przez parę lat na nim nie grałem. Kupiłem sobie karny, tak jak mówiłem. Dzisiaj mam tytuł Nocna Kreatura, Wieczna i upiesz, upie, Upieszca Umysłów. No to jedynki, dwójki, trójki, no nieważne, no wiecie, o co chodzi. Yy, a zadymiarze, no to co ja wam będę pokazywał, nie? Normalne zadymiarze. Skiny, no posiadam, jakieś tam skiny posiadam.
I no. Chcę mieć jak najszybciej sławę, bo brakuje jednego boksa. Dzisiaj wyszedł ten event z Gigi. Yy, został mi tylko jeden boks, albo został, mam zero biletów. Jeden boks to od Toriego dostanę, no to ci. Yy, no i ją odblokuję. A tu mi brakuje parę kredytów, no i będę na tą Kenjiego, tego Kenjiego i Glamusa zbierał, nie? A teraz na nią gram i wiecie, nie? Mało mam pucharków, wiem, ale zacząłem w dwa tysiące dziewiętnastym, przez parę lat nie grałem, no to mało mam pucharków, a zadymiarzy mam dużo, nie? Jak na takie pucharki to mam mało. No w sensie dużo zadymiarzy, nie? Dobra. Przechodzimy dalej do grania. Widzowie, jak widzicie, mam już sto trzy pucharki, ósma passa. E, widzę, mam już cztery procent. Chwilę sobie to odbiorę, bo to nie tam. O, co ja mogę kupić? Coś tam do tego. Możecie mi pisać, co najlepiej kupić. Tutaj Juju. Mam ósmą pasę, sto trzy pucharki. Ja mam ogólnie największą pasę sto szesnaście na, tą, na tym koncie, więc będę próbował na niej wbić jak największą pasę. I widzowie, ta część pierwsza już jest na dzisiaj skończona. Mogę sobie zagrać jeszcze rundkę, ale to tylko rundka, bo dosłownie trzy, na pięciu procentach to już mi bateria szybko spada, szczególnie jak gram w Brawl Starsa. Mm, więc no. Więc szybko sobie skończymy tą rundkę. Żebyście się nie uwa- uważali, że jestem jakimś oszustem czy coś w tym stylu. Bo nie jestem, po prostu gram uczciwie, nie? A i swoją drogą, jak coś, to wy myślicie, że panda wbija na przykład um, co chwilę, w, w jeden dzień, w, w tym samym dniu wbija w ogóle max tiera na postaci jednej, co nie? Tak naprawdę wbija co jeden dzień. Bo ogólnie, jak odblokowuje on zadymiarza, wbija w tym samym dniu, wbija gdzieś z czterysta pucharków. Na drugi, kolejny dzień wbija z oś-, y, y, już razem, to jest, nie? Ma siedemset na tej postaci, tam osiemset. No i kolejnego dnia już wbija te y, pełne tysiąc i robi to o godzinie takiej, żebyście się po prostu, wiecie, Myśleli, że to jest, że robił to z dwie godziny. Masterował to z dwie godziny, a tak naprawdę robi to nawet dwa dni, więc... Czy tam nawet trzy dni, więc... Jeśli myśleliście, że on to robi po jakąś półtorej godziny czy dwie godziny, my myliliście się, bo tak szczerze, jest teraz nowy zadymiarz Juju, co nie? Ten, znaczy Juju, Boże, Juju, nie? Wychodzi. Kupił ze Supercella I D, mm, jak ja sobie znajdę, tylko na ośmiobitowcu, Panda. On to już wbija, on dzisiaj ogólnie, on ma max tiera już na tej postaci, nie? Gigi to już ma tysiąc dwadzieścia trzy pucharki, a, a widzicie, nie? W sensie nie widzicie, no widzicie, nie? tysiąc dwadzieścia trzy, ale no nie wiem, czy mnie rozumiecie. No po prostu, żebyście sobie nie myśleli, że on to w jakiś, jakąś godzinkę robi. Czystą. Więc widzowie, ciąg dalszy y, ro, y, robienia max tiera na Juju y, do, nastąpi, prawda? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Na razie.